Witam Was serdecznie. Ostatnio na złomie znalazłem dwa takie przekaźniki elektryczne. Ktoś tam pisał, że kolejówka. Nie wiem, nie znam się. Mają dosyć fajne grochy do wybicia. Prawdopodobnie są całe, ale to też sprawdzę. Najpierw muszę to rozkręcić i spróbować się do tego jakoś dostać. A później, jak się uda, to powybijam te styki i zobaczymy, czy się to opłaca. No, na moje oko na pewno się opłaca, ale jaki wynik, to nawet nie mam pojęcia. Pierwszy raz coś takiego mam. No i co, spróbujemy z tego szybko rozkręcić. Zobaczymy, czy ściągnięcie tych śrubek coś nam tutaj da. W sumie wałek nam wyszedł. To chyba trzeba będzie zbijać po kolei. Tu są zingerki i jakieś sprężynki. Dobra. To co najważniejsze mamy. Ja odkręcam te wszystkie tutaj śruby, żeby wyciągnąć CT, a tym się zajmiemy później.
Sprawdzimy zaraz, czy nam ściągnięcie tych zingerów coś w ogóle da. Dobra, tak. I tyle. To musimy chyba jakoś rozwalić. Dobra, to nam zeszło. Dobra, fajnie to nam się wszystko rozłoży. Bo myślałem, że to takie proste nie będzie, ale nam się rozłożyło. Dobra. Bardzo fajne grochy. No, trochę jest w tym jednym urządzonku tych groszków. Teraz muszę wymyśleć, jak je wybić z tego. Trochę tego jest. Dobra. I tak, kilka sztuk już odzyskałem. Niestety, nie mam żadnej prasy. Tu jest z tyłu zaklepane. Muszę to rozwiercać, ale staram się wszystkie resztki zostawiać. Po to, że to też wrzucę później do przetopu. Obczyściłem styki, żeby wam coś pokazać, bo się okazuje, że groszek jest w pełni srebrny. A więc tak jak przeczuwałem, zobaczcie z tyłu. Od razu się zabarwiło na dosyć mocny czerwień. I z przodu to samo. A więc styk jest w całości. Zaraz wam pokażę, jak to pozyskuję. No mówię, nie jest to jakaś mega metoda. Trochę zabawy i czasu zajmuje.
Ale nie mam. Żeby ten styk nie wystawał do samej krawędzi, to by było fajnie, bo mam takie urządzonko. Kawałek stali z dziurkami. Miałby się gdzieś zaczepić, można by było mocniej stuknąć. Ale niestety nie, a więc ja tutaj z tyłu delikatnie wiertełkiem rozwiercam. Później dopiero daję tam stuknięcie młotkiem i zazwyczaj jest sukces. I tak to mniej więcej wygląda. I jest czapeczka. Pewnie trochę strat będzie, bo nam gdzieś ten materiał trochę poucieka, no ale na tą chwilę, tak jak mówiłem, lepszego sposobu nie mam. Ale później postaram się te całe srebro ładnie pozbierać. Dobra, ja biorę się za resztę. Wynik może być fajny, bo są fajne, fajne groszki. Ale to zobaczymy za jakiś czas.
Jednak się okazuje, że przy tych prostych aż tak strasznie nie trzeba tego nawiercać, tylko po prostu mocniej uderzyć. Chyba że się zegnie, tak jak teraz. Widzicie, udało się, a teraz już nie chcę. No i wyszło. Super. Dobra, zostało mi 2, 4, 5, 6, 6, 10 sztuk. 10 sztuk jadę i zaraz robimy podsumowanie. Może część tych chociaż wyjdzie bez nawiercania, to będzie jeszcze lepiej. O, ten pięknie poszedł. Ten też pięknie poszedł. Lecę dalej. Robota skończona, rozebrany cały. Mamy cewkę na jakiś tam późniejszy odzysk. Trochę złomiku. Sreberko razem z wiórkami. Tu jest trochę mosiądzu, śrubki tylko do wywalenia. I co, ważymy srebro, nie? Wstawiałem 25 gram, gdzieś mniej więcej. Ale nie sprawdzałem. Zaraz się okaże. Tarujemy wagę. Widzicie? Coś tam widzicie, ale o, lepiej będzie chyba tak, nie? Wióry wszystko pobrałem, a więc 27,89. 28 gram. Za chwilę zabawy. Moim zdaniem wynik dobry. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć.